Ja. Do aut.
Miłego dzionka.
Wzajemnie, dzięki.
No i to, co ci napisałem, to kupowałem od tego Javiera.
Pierdolę, to jest kurwa. Ja nie mogę z tym człowiekiem, człowieku.
Miłego dzionka.
Poważna rozmowa, wszyscy kurwa karabiny, to jest pełna powaga. Kończy się rozmowa i wyskakuje taki kapka. Miłego dzionka, jak taka postać z bajki do kurwy
Ta, no, no.
A, <laughs> bez kitu, no.
nędzy. Ja pierdolę.
No. <laughs> Kupowałem
Czekaj, zaraz mi powiesz, bo tylko jeszcze jedna osoba chce tu przyjechać. Tylko kurwa, co to będzie?
To.
Jeszcze? Co to za dzień spotkań dzisiaj?
panienka Megan?
Cynamonka. Przecież!
<laughs>
Megan, przepraszam.
No.
Van Van to jest cynamonki. Van Van.
Megan, tak, Megan. Chodziło.
Co ja powiedziałem? Gdzie ja powiedziałem cynamonka w ogóle?